Zimno, mokro, ale fajnie było.
Byliśmy na biwaku na Dolnym Śląsku. Wiedzieliście, że w kopalni złota w Złotym Stoku jest jedyny podziemny wodospad w Polsce?
Granica z Czechami w podziemiach.
Poznaliśmy też właścicielkę, przemiła kobieta. A jak Dolny Śląsk, to wiadomo, góry stołowe. Powiem wam, że klimat zrobił się mroczny. Wjechaliśmy na Lisią Przełęcz i ruszyliśmy w kierunku narożnika. Deszcz, mgła, wiatr, było mrocznie, co jeszcze dodaje tajemnicy temu miejscu, to niewyjaśnione do tej pory morderstwo dwójki studentów w dziewięćdziesiątym siódmym roku. No i wracamy do Krakowa, po drodze słuchając podcastów związanych z tą sprawą. Ogarniamy mieszkanie po lokatorach i sprawy zdrowotne. Dobrych opiekunów zwierząt na pewno nie zdziwi fakt, że nasze króliki są lepiej przebadane niż my sami. Co nie? Więc fiszkę umówiliśmy na pierwsze echo serduszka, a Guciowi wypadł termin szczepienia. No ale za swoje zdrowie też musieliśmy się w końcu zabrać. Poszłam do ortopedy. Miałam do wyboru codziennie przychodzić na zastrzyki albo wziąć jeden duży. No i zgadnijcie, co wybrałam. Po dwóch dniach wszystko miało wrócić do normy, ale nie wróciło. Bolały mnie kolana, nie mogłam chodzić i pojechaliśmy do Warszawy nagrać współpracę, a efekty tej współpracy już na tej drugiej platformie.